Czy wiesz, że najlepsze miejsca do szukania partnera to nie jest wcale tam, gdzie szuka większość ludzi? Pewnie wiesz, że oksytocyna, która u kobiety wydziela się w bliskich kontaktach, buduje przywiązanie z drugim człowiekiem. Ale czy wiesz, że wspólne rozwiązywanie problemów wyzwala u mężczyzny inną kombinację hormonów, ale taką, która działa bardzo podobnie? W dzisiejszym filmie porozmawiamy o tym, gdzie i co robić, aby tę wiedzę najlepiej wykorzystać do poznawania interesujących ludzi. Jeśli szukasz kogoś do dłuższego związku i jesteś właśnie takim poszukiwaczem, to znajdziesz tutaj wiele inspiracji, zaleceń i, uwaga, ostrzeżeń, więc we własnym interesie obejrzyj ten film do końca. Zawarte w nim informacje i przemyślenia mogą bardzo pomóc Ci w znalezieniu właściwej osoby, nawet w świecie, w którym podobno takich ludzi nie ma. Więc słuchaj uważnie, a potem nie rzucaj się ślepo na pierwszą osobę, która chce z tobą się zadawać, bo zobaczysz, że będzie wielu kandydatów, więcej niż myślisz. Teoretycznie w dzisiejszych czasach poznawanie ludzi, z którymi moglibyśmy mieć poważny związek, powinno być stosunkowo łatwe, no bo mamy tyle możliwości komunikowania się i przemieszczania, których nie było kiedyś. A jednak obserwujemy coraz więcej samotnych ludzi i powoli staje się to jakąś epidemią. Tak nie musi być, czego dowodzi na przykład nasze szczęśliwe małżeństwo, ale też sporo innych przykładów, które obserwuję wśród znajomych. Pamiętaj, że do szczęśliwego związku wystarczy znaleźć tylko jedną osobę. Dlaczego więc jest tak źle? Jest kilka powodów, dla których większości ludzi się to niestety nie udaje. Pierwszym jest rozpowszechnione błędne podejście do samego szukania, o czym nagrałem specjalny film, który możesz obejrzeć po tym filmie, który teraz oglądasz. Drugi powód to brak faktycznej umiejętności budowania całkiem normalnych relacji międzyludzkich i w rezultacie zbyt wczesna rezygnacja z nich albo zadowalanie się byle jakim związkiem. Narzędzia do rozwiązania tego problemu znajdziesz w mojej książce Sukces w relacjach międzyludzkich i w filmach na moim kanale. Dziś nie będziemy o tym mówić. Trzecim powodem, którym zajmiemy się właśnie dzisiaj, jest szukanie partnerów do poważnego związku w niewłaściwych miejscach, głównie w internecie, na portalach i aplikacjach randkowych, albo co gorsza, nie szukanie ich w ogóle. I właśnie tym tematem, gdzie znacznie lepiej szukać, zajmiemy się w tym filmie, omawiając wady i zalety każdej z możliwości. Większość ludzi szuka partnerów w internecie, często z powodu braku umiejętności komunikowania i budowania relacji, o czym wspomniałem przed chwilą. Tymczasem, jeżeli chcesz poznać osobę, która będzie naprawdę bardzo dobrym kandydatem do długoterminowego, poważnego związku, to wszelkiego rodzaju interakcje w świecie realnym należą do najlepszych źródeł takiej znajomości. Są do tego co najmniej dwa powody. Pierwszy powód to fakt, że mając z kimś bezpośredni kontakt twarzą w twarz w świecie realnym, możesz bardzo szybko stwierdzić, że ktoś nie pasuje ci z powodu cech charakteru czy też podejścia do życia.
Drugi ważny powód, i to musisz sobie koniecznie uświadomić, jest fakt, że najlepsi, najbardziej wartościowi ludzie, którzy mają ciekawe życie, nie siedzą w internecie, tylko właśnie żyją pełnią życia w tym świecie realnym. No i właśnie w tym świecie realnym należy ich tam szukać, nawet jeśli na początku wygląda to na nieco trudniejsze. Za to szansa, że taki znaleziony człowiek będzie pasował o wiele lepiej do poważnego związku, jest też znacznie większa. No, oczywiście nie oczekuj, że natychmiastowych rezultatów, no i bądź gotów na sporo prób, no bo takie poszukiwanie musi chwilę potrwać i ciekawe związki potrzebują też na rozwijanie się. No pamiętaj, że to musi być ktoś, kto tobie pasuje i ty musisz pasować tej osobie. To wcale nie jest takie duże prawdopodobieństwo. Dlatego ważne jest, żebyś cieszył się samym procesem randkowania i poznawania nowych ludzi oraz miał otwarte oczy i serce pozbawione stereotypów i wąskiego myślenia tunelowego i spojrzenia tunelowego spojrzenia na rzeczywistość. Masz to? Jeśli tak, to przechodzimy od razu do konkretnych obszarów, gdzie możesz spotkać ciekawych ludzi i potencjalnych kandydatów na partnerów. Najprostszy obszar poszukiwania w świecie realnym to jest twój krąg przyjaciół i znajomych. Wymaga on oczywiście posiadania znajomych i dodatkowo dobrej opinii u nich. Ten ostatni czynnik, czynnik opinii, jest często pomijany, a przecież jest on bardzo ważny. Wiedz, że ci znajomi, mając ciekawych innych znajomych, których mogliby tobie przedstawić, będą oczywiście dbać o swoją własną opinię w oczach tych ostatnich. Z pewnością nie będą poznawać z nimi nikogo, u kogo istnieje ryzyko, że będą musieli się potem za taką osobę wstydzić. To, nawiasem mówiąc, działa bardzo podobnie przy poznawaniu ludzi towarzysko, jak i przy rekomendacjach związanych z pracą czy też robieniem interesów. Dlatego pamiętaj, nie tylko rozwijaj krąg możliwie różnorodnych znajomych, ale też dbaj tam o swoją reputację. Staraj się nad nią pracować i unikać wszelkich działań, które mogłyby ją zepsuć. Jeśli ta reputacja jest w porządku, to wtedy korzystaj z możliwości, które dają ci znajomi, bo to ma kilka bardzo istotnych zalet. Pierwsza zaleta. Twoi przyjaciele i znajomi będą znać twoje zainteresowanie, wartości i preferencje, więc mogą próbować poznać się z osobą, która według nich będzie pasowała do twojego charakteru. To zwiększy szansę poznania przez ciebie kogoś, z kim będziesz się razem czuł dobrze, choć naturalnie może się zdarzyć, że oni mają na twój temat fałszywe wyobrażenia. Z tym też musisz się liczyć. Po drugie, gdy poznajesz kogoś przez wspólnych przyjaciół, to masz już w oczach tej poznawanej osoby pewien poziom kredytu zaufania, który może ułatwić ci nawiązanie relacji. No w pewien sposób pożyczasz sobie reputację tych znajomych i nie zaczynasz u tej nowej osoby całkowicie od zera.
Po trzecie, no, znajomi zazwyczaj znają zarówno ciebie, jak i tę osobę, którą ci polecają. Więc to daje pewną gwarancję, że ten partner też jest wiarygodny i godny zaufania. No nie podsują ci jakiegoś toksyka. To są oczywiście sprawy, które też sam powinieneś koniecznie sprawdzić później, ale masz przynajmniej jakiś punkt wyjścia. No, w razie wątpliwości znajdziesz znowu u mnie wiele wskazówek, jak to zrobić. Jak wiadomo, nie ma róży bez kolców, więc i korzystanie z przyjaciół i znajomych ma też pewne wady, które powinieneś mieć przed oczami. Jedną z tych wad jest no, ograniczona liczba wchodzących w rachubę kandydatów. Polecani partnerzy będą pochodzić z kręgu ich własnych znajomych, co może prowadzić do tego, że będzie mniejsza różnorodność kandydatów, no i nie będziesz mógł w ten sposób poznać kogoś, kto jest z całkowicie innej bajki, ale mimo tego mógłby znakomicie do ciebie pasować, jak na przykład ja i Karolina. Tę wadę możesz zminimalizować, jeśli masz naprawdę różnorodnych znajomych, co zresztą zalecam we wszystkich naszych książkach i wielu filmach. Inną wadą szukania przez znajomych jest ryzyko komplikacji w relacjach z tymi znajomymi, no bo jeśli związek z poznaną przez nich osobą yy, pójdzie tam coś nie tak, no to to może bardzo źle wpłynąć na twoje relacje z osobą, która cię poleciła i zepsuć również przy okazji tą. W rezultacie nie tylko nie zyskasz nowej znajomości, ale możesz stracić tą jedną czy kilka z dotychczasowych. Jest jeszcze jedna wada, to jest taka, że twój obraz w oczach twoich znajomych no, może nieco ucierpieć, bo będziesz postrzegany jako osoba w cudzysłowie potrzebująca. To warto rozważyć w zależności od tego, z jakimi znajomymi masz do czynienia. Na szczęście to jest dopiero początek potencjalnych miejsc do poznawania ludzi i już kontynuujemy z następnym. Innym niedocenianym miejscem do poznawania potencjalnych partnerów do długoterminowych związków jest udział w różnych, szeroko rozumianych przedsięwzięciach edukacyjnych. Nie chodzi tu tylko o takie rzeczy jak klasyczne studiowanie, kursy podyplomowe czy seminaria na uczelniach, ale przede wszystkim o wszelkiego rodzaju kursy, kursy dla wszystkich ludzi, począwszy od kursów językowych, poprzez związane z różnym hobby, po taniec, jogę i tym podobne propagujące aktywność fizyczną. Aby być tutaj skutecznym, to powinieneś zastanowić się, jakiego rodzaju ludzi chcesz poznawać jako kandydatów na partnerów i odpowiednio dobrać tematykę i rodzaj takich działań edukacyjnych. Przy tym zwracaj uwagę na dwie bardzo ważne sprawy. Pierwsza to oczywiście wybieraj takie kursy, aby w miarę pasowała ci ich tematyka. No to jest jasne, nie będziesz cierpiał. No ale po drugie, i to jest istotne, wybieraj takie, aby spodziewane proporcje pomiędzy płciami uczestników były na twoją korzyść. Innych proporcji możesz przecież spodziewać się na kursie jogi czy zumby, gdzie pewnie będzie więcej kobiet, a innych na zajęciach ze sportów walki czy umiejętności I T. Użyj swego wyczucia inteligencji, aby w zależności od twoich preferencji i płci obydwa te czynniki działały na twoją korzyść.
Jak to mądrze zrobisz? No to takie przedsięwzięcie edukacyjne są naprawdę no, niezłym miejscem poznawania potencjalnych partnerów i to z kilku powodów, które warto sobie uświadomić. Pierwszy to fakt, że uczestnicząc w kursie, który jest dłuższy niż tylko jedna sesja, to spotykasz się z osobami, tymi samymi osobami, no przynajmniej kilkukrotnie. To daje ci okazję do przyjrzenia się uczestnikom pasującej płci i poznania ich w bliskiej i zupełnie luźnej, niezobowiązującej atmosferze. Możesz wtedy spokojnie wybrać osoby, z którymi masz szansę zbudować relacje i powoli, stopniowo próbować zacieśnić tą znajomość. Do tego działania edukacyjne będą raczej przyciągać ludzi z proaktywnym nastawieniem do życia i samorozwoju, takich ludzi, którzy chcą od życia więcej niż tylko prosta egzystencja w kręgu praca i Netflix. To jest bardzo dobra podstawa do trwałości ewentualnego długoterminowego związku. Tego nie należy lekceważyć. Ciekawą zaletą jest też to, że osoby uczestniczące w kursach i szkoleniach przynajmniej mają w pewnym zakresie wspólne zainteresowania lub cele, co może ułatwić ci nawiązywanie z nimi bliskiej relacji. Z drugiej strony mogą też to być ludzie z bardzo różnych środowisk i o zróżnicowanym podejściu do życia, co jeśli okaże się, że jednak do siebie pasujecie, nawzajem może wzbogacić zarówno twoje życie, jak i tej osoby. Wartym szczególnie uwagi jest fakt, że jeśli jesteś kobietą, to tak jak u ciebie oksytocyna wydzielana w bliskich kontaktach sprzyja tworzeniu więzi z tą drugim człowiekiem, tak wspólne rozwiązywanie problemów wyzwala u mężczyzny no, nieco inny koktajl hormonów, ale o bardzo podobnym działaniu. To jest bardzo ciekawy temat, o którym może nagram cały film, ale na razie pomyśl, że właśnie dążenie do osiągnięcia celów na kursie może tworzyć taką okazję do przezwyciężania wspólnych wyzwań z interesującym cię mężczyzną i fundować mu taki koktajl przywiązania, no, co dla ciebie będzie korzystne. Warto na to zwrócić uwagę, choć oczywiście zależy to też od rodzaju kursów. Jak wszystko w życiu, tak i kursy czy inne działania edukacyjne no, nie są pozbawione wad. Pierwsza to ewentualny brak różnorodności uczestników. Dlaczego? No, niektóre kursy, zwłaszcza specjalistyczne kursy, mogą przyciągać osoby o podobnych, dość wąskich zainteresowaniach i potrzebach edukacyjnych, co może bardzo ograniczać różnorodność potencjalnych partnerów. Nad tym aspektem zastanów się już przy wyborze kursu jako miejsca poznawania innych ludzi. Druga to fakt, że nie wszyscy uczestnicy kursów mogą być w ogóle zainteresowani nawiązywaniem relacji. No niektórzy mogą uczestniczyć w kursie wyłącznie w celu nauki konkretnej umiejętności. Taką możliwość musisz brać pod uwagę i dlatego przed wyborem kursu zastanów się również nad tym. No, generalna zasada jest taka, że im bardziej specjalistyczna jest tematyka i wyższa cena takiego kursu, to tym większe jest ryzyko, że duża grupa będzie tam wyłącznie po to, aby się czegoś nauczyć, a nie po to, aby przy okazji poznać innych ludzi. To oczywiście nie wyklucza możliwości takiego poznania, ale znacznie zmniejsza jego prawdopodobieństwo.
Tak czy inaczej, na kursach świat się nie kończy i kolejną obiecującą okazją poznania wartościowych ludzi jest wolontariat i inne działania pro bono. Zacznijmy od tego pierwszego. Wolontariat jest często niedocenianym miejscem do poznawania ciekawych ludzi. Kiedy jesteś wolontariuszem w organizacjach charytatywnych, możesz w czasie całkiem normalnych, regularnych spotkań poznać interesujące osoby, z którymi możesz sobie zbudować bliskie relacje. Prawdopodobnie osoby zaangażowane w wolontariat będą miały wspólne cechy i wartości i cechowały się też zaangażowaniem społecznym, co może stanowić dobry punkt do budowy relacji opartej właśnie na wspólnych przekonaniach i postawie. Dodatkowym plusem jest to, że możesz tam poznać osoby, które z jednej strony mają podobne zaangażowanie społeczne w ten wolontariat, ale z drugiej mogą pochodzić z bardzo różnych kręgów społecznych i biznesowych. Mogą być w bardzo różnym wieku i posiadać bardzo różne doświadczenia życiowe. To bardzo dobrze spełnia postulat poznawania bardzo zróżnicowanych ludzi, którzy albo sami będą ciekawymi potencjalnymi partnerami, albo, uwaga, teraz uważaj, przez swój zróżnicowany krąg kontaktów będą mogli otworzyć ci dostęp dla ciebie do nowych, ciekawych kręgów społecznych. Taka różnorodność będzie bardzo korzystna dla ciebie, nawet jeżeli w samym konkretnym wolontariacie nie znajdziesz partnera. Poza tym, kiedy pracujesz razem nad projektem wolontariackim, to masz okazję poznać potencjalnego partnera bliżej, obserwować go i jego zachowania w różnych sytuacjach. No to znowu dzieje się przez, wszystko przez pewien czas, w różnych sytuacjach i dlatego właśnie daje ci to możliwości dostrzeżenia u tego partnera potencjalnego czerwonych flag, zanim się zaangażujesz. To jest wiele warte. Współdziałanie razem, aby osiągnąć wspólne zamierzone cele, o ile nie występują jakieś poważne niedopasowania osobowościowe, prawdopodobnie będzie też wzmacniać więź między wami. Znów jest to szczególnie istotne dla kobiety chcącej zbudować więź z mężczyzną, o czym już wspomniałem w wypadku działań edukacyjnych. Wolontariat jako miejsce poznawania kandydatów na partnerów życiowych ma też wady, oczywiście, choć są one stosunkowo niewielkie. Na przykład im mniejsza grupa jest zaangażowana w dany wolontariat, tym większe jest ryzyko, że głównym celem dla większości z nich jest tylko zaangażowanie społeczne i nie są one zainteresowane bliższym poznawaniem nowych ludzi, choć nie musi tak zawsze być. Wtedy oczywiście możesz działać dalej w tych szczytnych celach społecznych, ale musisz znaleźć sobie inne miejsce rozszerzenia twoich kontaktów, grona twoich kandydatów. Może się też zdarzyć, że w ramach działalności wolontariackiej zaczniesz relację z jedną z biorących w niej osób i coś w tej relacji pójdzie nie tak. Wtedy Masz dość niezręczną sytuację, jeśli chcesz dalej z tym człowiekiem współpracować w tym wolontariacie. Ale wolontariat to nie wszystko, bo ciekawą alternatywą dla wolontariatu są własne działania pro bono, co też mówię z własnego bardzo dobrego doświadczenia. Jeśli posiadasz jakiekolwiek szczególne umiejętności, to na przykład możesz się nimi bezpłatnie dzielić na bardzo różne sposoby. To pozornie może wydawać się marnowaniem czasu i sposobności zarabiania pieniędzy, ale przy dłuższym praktykowaniu daje zaskakująco dobre w cudzysłowie skutki uboczne. Posłuchaj teraz jednej autentycznej historii, bardzo pouczającej historii z mojego życia. Od roku dwa tysiące szóstego w ramach mojej misji życiowej dzieliłem się z ludźmi na różne sposoby wiedzą o budowaniu relacji i dobrego życia. Kiedy jeszcze mieszkałem w Warszawie, to jednym z takich działań był tak zwany Power Walk. Power Walk, na który zapraszałem chętnych po prostu na spacer po mieście, podczas którego to spaceru odpowiadałem na wszelkie pytania uczestników. To była bardzo popularna historia. Pewnego razu grupa młodych ludzi z Krakowa postanowiła w tym uczestniczyć i przyjechała specjalnie do Warszawy. I potem, jak się okazało, był to jeden z najbardziej owocnych spacerów mego życia. Ponieważ jakiś czas później, po ukazaniu się pierwszego wydania mojej książki Sukces w relacjach międzyludzkich, ci sami młodzi ludzie zaprosili mnie do Krakowa, gdzie zrobiłem dla nich bezpłatną konferencję na ten temat dla ponad trzystu osób. Na tej konferencji znalazła się też Karolina. I tak, w dużym uproszczeniu, poznałem kobietę swego życia, z którą tworzę do dziś pełen miłości i wzbogacający związek. Co najciekawsze, taki związek był nie do zaplanowania, nie do przewidzenia i według wszelkich stereotypów nie miał żadnych szans na powodzenie, o czym mówiłem już w innych filmach. A mimo tego jakość mego życia wzrosła ogromnie i to o rzeczy, których no, nie można kupić. Dziś razem z Karoliną organizujemy takie bezpłatne spotkania widzów czytelników, na których nie tylko można z nami porozmawiać, ale też właśnie poznać innych ciekawych ludzi, rozszerzając krąg wartościowych znajomych, no i nie tylko. Jeśli chcesz wziąć udział, to zapisz się na newsletter, gdzie zawsze je zapowiadamy. Zanim przejdziemy dalej, życzę Ci takiego szczęśliwego trafu, jaki ja miałem i właśnie między innymi dlatego zachęcam do robienia dobrych rzeczy dla innych ludzi. Są jeszcze oczywiście inne możliwości poznawania potencjalnych kandydatów. Jedną z nich są podróże i wakacje tematyczne. Podróże i wakacje tematyczne są doskonałą okazją do poznawania różnych ludzi o podobnych zainteresowaniach i interakcji z nimi w swobodnej, wakacyjnej atmosferze. Podkreślamy, że nie mówimy teraz o typowych wyjazdach all inclusive, lecz właśnie o podróżach związanych z określoną tematyką, jak na przykład zwiedzanie zabytków jakiegoś kraju, czy wspólny rejs na pokładzie dużego jachtu żaglowego. Nie mówimy też tutaj o typowo męskich czy typowo kobiecych wyjazdach, kiedy uczestnicy są tej samej płci. Wyjazdy i wakacje tematyczne to rzadziej stosowany sposób na poznawanie nowych, ciekawych osób, choć ma, ma to dość istotne zalety.
Na przykład, no, wybierając się na, w taką podróż tematyczną związaną z twoją pasją, masz szansę spotkać osoby o podobnych zainteresowaniach, co bardzo ułatwi ci nawiązanie z nimi kontaktów i to kontaktów wszelkiego rodzaju. No, zwłaszcza jeśli jesteś osobą dość nieśmiałą, to będzie duże ułatwienie. Taki wyjazd tematyczny zazwyczaj ma konkretny cel lub program, co też stwarza okazję do wspólnego działania i dzielenia się doświadczeniami. Takie wspólne przeżycia znów sprzyjają bliższemu poznaniu się uczestników i stąd już tylko jeden krok do budowania bliższej relacji. Na takich wyjazdach często organizowane są też wspólne aktywności, które umożliwiają poznanie innych uczestników na dużym luzie i w bardziej swobodnych i przyjaznych okolicznościach. To znowu ułatwia zadanie wszelkiego rodzaju osobom nieśmiałym. Pamiętaj o tym. Zarówno zaletą, jak i wadą takich wyjazdów jest fakt, że wyjazdy tematyczne przyciągają raczej osoby w podobnym wieku i na podobnym etapie życia. To z jednej strony może zwiększyć szansę na znalezienie kogoś, kto pasuje do twego stylu życia, ale z drugiej strony może oczywiście na tym cierpieć różnorodność uczestników. No, jest zawsze coś za coś. Czy to wada, czy zaleta, to będzie zależało od twojej sytuacji życiowej i preferencji. Są też oczywiście jednoznaczne wady, które trzeba rozważyć. Jedną z nich jest fakt, że poznajemy na nich ludzi z różnych stron kraju, co może potem znacznie utrudnić utrzymanie bliższej relacji i jej dalsze pogłębianie. Zwłaszcza romantyczne relacje na odległość to nie jest coś, co funkcjonuje dobrze przez dłuższy czas. Zazwyczaj podróże tematyczne są dość krótkie, co może no, trochę za bardzo ograniczać czas na poznanie kogoś naprawdę dobrze. I do tego liczba potencjalnych partnerów na takim wyjeździe może być ograniczona, zwłaszcza jeśli grupa jest niewielka. Dla niektórych problemem mogą być też koszty, co warto wziąć pod uwagę. Na pewno jeśli chcesz skorzystać z tej możliwości, to rób to w tych zakresach tematycznych, które naprawdę Cię interesują. Jeśli jeszcze oglądasz ten film, to na pewno dziwisz się, że dotąd nie mówiłem o najpowszechniejszym, choć ryzykownym miejscem do poszukiwań, jakim jest miejsce pracy. Wiemy, że dość duży odsetek związków, a nawet małżeństw tworzą osoby, które poznały się właśnie w miejscu pracy. To miejsce poznawania kandydatów na partnerów ma faktycznie kilka cech ułatwiających to zadanie, zwłaszcza osobom nieco nieśmiałym, jednak z drugiej strony ma bardzo istotne wady, których istnienie no, trzeba mieć koniecznie przed oczami. Podstawowe zalety tego miejsca to po pierwsze dużo wspólnego czasu spędzanego no, razem. Spędzasz dużo czasu w pracy, co daje ci okazję do częstych interakcji i lepszego poznania potencjalnego partnera, jak też do obserwacji jego zachowań i charakteru w różnych sytuacjach. No, nie będą to co prawda sytuacje czysto życiowe, no ale będą one na tyle różnorodne, że przynajmniej będziesz w stanie rozpoznać poważniejsze wady charakteru i dać sobie spokój z taką osobą.
To już samo w sobie jest wiele warte. No ale ze względu na brak pośpiechu możesz też wybrać sobie tempo i momenty bliższych interakcji, co jak już wspomniałem, jest szczególnie korzystne dla osób nieco nieśmiałych. Druga zaleta polega na tym, że w miejscu pracy możesz poznać ludzi, którzy mają podobne cele zawodowe i życiowe, co w pewnych warunkach może być no, solidnym fundamentem dla przyszłego związku. Jeśli jednym z twoich celów nie jest, podkreślam, nie jest duża zmiana twego stylu życia, to może to być całkiem dobra możliwość. Wiele osób chce po prostu prowadzić spokojne, stateczne życie i mają do tego pełne prawo, choć to nie jest moja wizja, ale mam dla tego zrozumienie. Jeśli jednak planujesz swój daleko idący rozwój w przyszłości, to uważaj, czy osoba, którą poznajesz w miejscu pracy, też pójdzie z tobą w tym kierunku. Znam przypadki ludzi, którzy poznali się w pracy i było wszystko w porządku, dopóki jedna z nich nie postanowiła na przykład spróbować swojej siły jako przedsiębiorca. To spowodowało potem poważne kłopoty z rozwodem włącznie i dlatego weź to lepiej pod uwagę. Lista innych możliwych komplikacji w miejscu pracy jest dość długa i zacznijmy od klasycznego problemu przełożony podwładny. No jeśli związek tworzą osoby stojące na różnych stopniach hierarchii tej samej firmy, no to trzeba liczyć się z problemami. To może po pierwsze prowadzić do konfliktów interesów albo sytuacji, kiedy jednej stronie otoczenie zarzuca, że robi karierę przez łóżko, a drugiej, że wykorzystuje pozycję zawodową dla korzyści erotycznych. Sprawa jest w sumie bardzo delikatna i ja osobiście generalnie odradzam wchodzenie akurat w tego typu relacje, nawet jeśli zdarza się to w życiu dość często, bo to jest proszenie się o problemy. Nawet jeżeli relacja nie jest na linii przełożony podwładny, to związek z osobą w pracy może doprowadzić do konfliktów i trudności, zwłaszcza jeśli finalnie relacja nie działa, a mimo tego nadal codziennie musicie się widywać, a jeszcze co gorsza razem pracować. To jest generalnie bardzo niedobra sytuacja. Wspomniane przeze mnie podobieństwo celów i wartości też może okazać się wadą. Praca zazwyczaj skupia ludzi o podobnym wykształceniu, zainteresowaniach i postawach życiowych, co może prowadzić do ograniczonej różnorodności w zawieranych związkach. Pamiętasz, jak w innym filmie mówiłem o metodzie rybaka i zalecałem zarzucanie sieci tak, aby złowić bardzo dużo różnych ludzi? Robienie tego tylko w miejscu pracy to trochę jak łowienie w małym stawie, w którym żyją bardzo podobne ryby. Dlatego nigdy nie ograniczaj się do rozglądania się za partnerami tylko w miejscu pracy, choć jeśli szukasz spokojnego życia, bez wielkich skoków, to z zachowaniem dużej ostrożności możesz wykorzystać i to miejsce. Tyle o pracy jako miejscu szukania partnera życiowego.
Jeśli teraz dziwisz się, że nie wspominam o podrywaniu ludzi w sklepie, czy na ulicy, czy też o nocnych klubach i tym podobnych miejscach, to jest to z mojej strony celowe. Takie działania mogą stanowić dobrą rozrywkę w krótkoterminowych relacjach, czy też dla trenowania interakcji z płcią przeciwną. Niemniej, jeżeli twoim zamiarem jest stworzenie poważnego i bliskiego związku, to nie tędy droga. Szanse, że w takich miejscach spotkasz naprawdę pasującego partnera, są minimalne i lepiej skoncentruj się na tym, gdzie są one znacznie wyższe. Podałem Ci kilka dość dobrych przykładów. Jeśli chcesz wiedzieć, jaka jest najskuteczniejsza metoda poznawania wartościowych ludzi i ewentualnych partnerów życiowych, to obejrzyj jeszcze ten film i zapisz się na mój newsletter, w którym informuję o bezpłatnych spotkaniach na żywo. Jeśli ciągle jeszcze chcesz, abym nagrał film z rozważaniami na temat wykorzystania różnych możliwości internetu, to napisz proszę w komentarzu. Do zobaczenia w następnym filmie albo w realu.